Tylko najlepsi. Jeśli ta drużyna zamierza zrobić krok naprzód i tym razem awansować, to musi poprawić formę względem zeszłego sezonu. Jeśli poprawią grę w obronie i dyscyplinę taktyczną, to myślę, że stać ich na wiele. Najlepiej zacząć już dzisiaj.
Tak zagra w dzisiejszym meczu Inter Mediolan. W bramce Yann Sommer, w obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. A oto wyjściowy skład Athletic Bilbao na dzisiejszy mecz. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł.